W środę dwudziestego siódmego listopada rozwiązujemy quizy filmowe. Ja jestem Michał z podcastu pięć na pięć, a my, dla tych, którzy nigdy nie widzieli tej serii, to rozwiązujemy kilka quizów, które ukazują się raz dziennie, a także dwa quizy ze strony Sporcle, która jest katalogiem różnych quizów, ale między innymi takich z kategorii um, filmy i tylko to nas interesuje. Jest to studnia bez dna, którą będziemy próbowali zapełnić, rozwiązując cały katalog. Ale pierwszy quiz to Cinematrix. Mamy dziewięć pozycji w tabelce. W każdej będziemy musieli wpisać jeden tytuł filmowy, który jest wypadkową dwóch podpowiedzi z kolumn i rzędów. Mamy w kolumnach podpowiedzi takie jak aktor Matt Damon, data premiery dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego, sto milionów dolarów zarobione na światowym box office, czyli wszystkie pieniądze, które ten film w sw- czasie swojej premiery kinowej zarobił. George Clooney jest w rzędzie, Emily Blunt, Casey Affleck. Na styku tych dwóch podpowiedzi jeden tytuł, który je łączy. Nie musi to być tylko jeden wybrany tytuł, ale no wiadomo, czasami jest ich więcej, czasami mniej. Moim celem jest zgadnąć te tytuły, niekoniecznie najrzadsze, chociaż fajny jest efekt, jak tylko się okazuje, że jeden do dwóch procent ludzi wybiera te same filmy. Matt Damon i George Clooney, no wiadomo, że możemy ich razem dawać w Oceans serii. Zastanawiam się, czy nie dać ich razem do Monuments Men i sprawdzić, czy oni rzeczywiście tam byli. Kusi mnie to. Monuments Men. To nie jest, to nie jest dobry film, ale... Dobra, okej, udało się. dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego. George Clooney. Midnight... Nie, Midnight Sky, nie wiem, czy nie było później. W czym, wystąp-, w czym wystąpiłeś, Georgie? Burn After Reading? Wcześniej pewnie, nie? Czy to jest dwa tysiące jedenasty jakiś? Dobra, sprawdzamy Midnight Sky. Ajajaj, pewnie dwa, dwadzieścia, sto milionów dolarów na box office. <laughs> Batman and Robin. Jestem pewien, że zarobiło przynajmniej tyle. Emily Blunt i Matt Damon. Information Adjustment Bureau. Adjustment Bureau. Mi się dosyć ten film podobał. O, okej, wszyscy wiedzieli, że oni razem tam wystąpili. Emily Blunt dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego. Edge of Tomorrow. sto milionów dolarów na box office. Możemy wpisać Oppenheimera, bo czemu nie? Casey Affleck i Matt Damon razem w filmie. Nie, podejrzewam, że byli razem w Good Will Hunting.
Po czemu miałby Casey Affleck, brat, brat Bena Afflecka, tutaj nie grać? Casey Affleck dwa tysiące dziesięć do dwa tysiące dziewiętnaście. Kiedy było Manchester by the Sea? I wpiszemy go w Ocean's Eleven. Zabrakło mi jednego filmu. Grawitacja, okej, może być. Diabeł ubiera się u Prady jest tutaj. Tym oczywiście też grała A Quiet Place, no tak, przecież wiadomo. Najrzadsze. Okej, Matt Damon i George Clooney grali w If. Being George Clooney, spoko. Animal Crackers, cokolwiek to jest. Huntsman. Też grała Emily Blunt? No proszę. No, tu chyba nawet nie ma Kristen Stewart już z pierwszej części. Chasing Amy, ma to sens. I Paranorman, nie wiedziałem, że tam grał. Framed. Mamy kadr z filmu i pierwszy już, już jest bardzo charakterystyczna kamizelka Martiego McFly'a, więc zobaczymy, jeśli to nie jest jedynka. U, to to, u, to, to wcale nie musi być to, ale, ale zgadnę wszystkie trzy, bo, bo jestem uparty. <laughs> Jeszcze teraz z tej trójki mi wyglądało to jak... Uuu, okej, jeszcze coś innego. Risky Business z Tomem Cruise'em. Z tej, w tej charakterystycznej koszuli, w której potem tańczy, która była parodiowana przez jakieś reklamy różne, chyba Guitar Hero. dwa tysiące czternasty rok, dwudziestego ósmego marca, przenosimy się w czasie i sprawdzamy, które filmy zarabiały najwięcej wtedy. Mamy informacje pieniężne o tych filmach w tabelce, a możemy dokupić sobie podpowiedzi, żeby zgadnąć ich tytuły. Naszym celem nie jest wygranie z jak najmniejszą ilością punktów straconych, tylko po, po prostu odgadnięcie tytułu. Koniec świata jest tylko początkiem. Puh. Russell Crowe. A, okej, to jest Noah. Nie wiem, czy nie najlepiej zarabiający film e, Darrena Aronofsky'ego. Budżet ogromny, ale musiałbym posprawdzać, nie jestem tego pewien. Lionsgate, dziewięćdziesiąt cztery miliony. Gra Shailene Woodley. Sprawdzimy, czy to jest Divergent. To jest Divergent. Potem jeszcze o ile pierwszą częścią tam ktoś się w miarę interesował, to następne już chyba przeszły totalnie bez echa i e, franczyza z Shailene Woodley nie wypaliła. trzydzieści trzy miliony zarabia z Walta Disneya, reżyseruje James Bobin, Tina Fey, Ty Burrell i Ricky Gervais. Przejmowanie świata farsą. A, Muppety. Muppets Most Wanted. Jest szansa, że to jest to? Tak. Fajne są te filmy o Muppetach, oba nowe. Ze starych widziałem tylko pierwszy, ale, ale przymierzam się do tego, żeby obejrzeć całą serię, zwłaszcza um, opowieść wigilijną. sto milionów. Reżyseruje Rob Minkoff i gra Ty Burrell. <laughs> Co to był dla czasu dla, dla Ty'a Burrella? <clears throat> Zostawia swój ślad na historii. Ariel Winter gra, ok.
Ojej. Pies, który ma gigantyczne I Q, wiem, kojarzę te postaci, ale nie wiem, jak one się nazywają. O, mister Peabody Sherman. Smug face'y okropne. Pure Flix Entertainment. Dobra, tego się tytułu pewnie się nie domyślę, ale to jest Pure Flix, to jest ta ekipa z chrześcijańskiego Hollywood. W co wierzysz? Kevin Sorbo. God is not dead? Coś takiego? God is dead? God. Jak, jak się ten film nazywa? Is dead. No dobra, musimy, potrzebujemy więcej. No ewidentnie to jest God's not dead. Okej. Niech wam będzie. Kevin Sorbo, kiedyś bohater herkulesowy, teraz największa konserwa już, i oczywiście bardzo, bardzo mocno narzeka na Hollywood, że za to, że jest konserwatywny, został wyrzucony z Hollywood. No, nie to jest przyczyna, Kevin, tylko bo The Rock jest konserwatywny, Schwarzenegger jest konserwatywny i można, tylko trzeba nie być wariatem. Dobrze, przechodzimy dalej. szesnaście podpowiedzi w Cine to Nerdle, pięć tytułów filmowych do zgadnięcia. Cztery podpowiedzi musimy ustawić w rządku albo w kolumnie koło siebie, żeby mm, odnosiły się do jednego filmu. Jak zrobię teraz coś takiego. Przy Scent Blind. Ok, może... Nie, dobrze. Woman. Zaświecą, zaświecą się trzy podpowiedzi na pomarańczowo, co oznacza, że jesteśmy na dobrej drodze, bo mamy trzy poprawnie. I Philip, Philip Seymour Hoffman gra w tym filmie Zapach kobiety. David Cronenberg, Promise. To jest Eastern Promises. Carey Mulligan. Gene Wilder. Jak zrobić jeszcze Young Frankenstein będzie Gene Wilder. I wstawimy tutaj Blind będziemy potrzebować. Ok. O, niestety zrobimy w ten sposób. O, jednak nie. Ha, Mel Brooks. Young Frankenstein. Jak to teraz? Greenwich? Nie. Blind Scent, Philip Seymour Hoffman. I jeszcze raz robimy. Scent of a Woman. Greenwich, Coen Brothers, Carey Mulligan to będzie Inside Llewyn Davis. <clears throat> Ostatni Eastern Promises i teraz co? Naomi Watts.
Prom- Frankenstein. Promise, uh, Promising Young Woman, ok. Czyli Emerald Fennell w swoim debiucie, później był e, Saltburn, a tutaj mszcząca się za swoją przyjaciółkę Carey Mulligan. szesnaście tytułów filmowych tym razem zamiast podpowiedzi i pięć motywów do zgadnięcia, w zasady quizu takie same. Bodies, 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 Murder Mystery, Glass Onion. Wydaje mi się, że to wszystko są whodunit gatunek. I brakuje mi tylko Happy Death Day? Nie? Clue. Whodunit to ten gatunek, który pisze Agatha Christie i nie tylko. Tutaj jest nazwany jako Murder Mystery. Source Code. Train. Kurde, koniecznie chciałem jakieś filmy, które dzieją się na, w pociągu. E, Time Loop. Palm Springs, Groundhog Day, Happy Death Day i Source Code. Maggie, Shaun of the Train to Busan to są filmy o zombie. Morbius, thirty Days of Night, Abigail i Twilight mają wampiry. Teraz e, czy będzie jakiś aktor, który gra w nich wszystkich na przykład? Mm-hmm. Nie wiem, nie wiem, co to jest thirty Days of Night. Okej, Abigail, Shaun of the Dead, Bodies, Bodies, Bodies i... Aha, horror komedia. Okej. No spoko. Nie, no, ciężko mi nawet powiedzieć, że Bodies, Bodies, Bodies jest jakimś tam horrorem, w sensie nic nie dzieje się supernaturalnego, ale no dobra. No, ja tam. Halina Reijn, w ogóle reżyserka tego filmu z Holandii, przygotowuje nowy film, który się nazywa Baby Girl z Nicole Kidman i Harrison, Harrisem Dickinsonem, który będzie pewnie niedługo gdzieś tam w kinach. Thriller erotyczny swoją drogą. Myślę, że jej zainteresowania i wrażliwość będą bardzo dobrze pasowały do tego materiału. Teraz mamy quiz ze Sporcle, czyli film w dwóch słowach, część trzecia. Będziemy mieli podane dwa słowa i zgadujemy, do jakiego tytułu pasują. Love, Hate, Night of the Hunter, tatuaż na dłoniach, na klikciach Roberta Mitchuma. Nobody's Perfect. My name is Nobody. Idziemy dalej. Stella, Stella to jest y, tramwaj zwany pożądaniem. Maria Robot. Oj. Maria Robot. Zastanawiam się, w którym z tych filmów jest, w którym, w którym z tych filmów jest jakiś robot. Oprócz tutaj. Dobra, pójdziemy dalej. Riding Bomb to jest Doktor Strangelove, Head Spinning, Exorcysta, It's Alive, żyje, to jest Frankenstein, They Are Here. Jacyś obcy, czy, go, czy duchy? Pewnie Poltergeist, ale zostawimy. Dog Spaghetti, Lady and the Tramp, Disneya film.
Chariot, Chariot Race to jest Ben Hur. Weatherman Punxsutawney musi być Groundhog Day. Pod Doors. Mm, Pod Doors Open, How Open, I Can Do That Dave to jest dwa tysiące jeden. Hot Bathtub. Okay. Podwodna, podwodne lip-syncowanie, czyli śpiewanie bez, tylko otwierając usta. Dobra, wrócimy do tego. Peruwiańska świątynia. Pewnie... Eh, kurde. Photograph, photographer Murder. Rear Window, czyli e, okno na podwórze. Hi Ho, e, Królewna Śnieżka. Rosyjska ruletka jest w Łowcy Jeleni. Mount Rushmore jest w North by Northwest, jestem prawie pewien. Hippie Bikers, Easy Rider. Window Shopping, Breakfast at Tiffany's. Ape Building, czyli małpa na budynku, albo raczej naczelny na budynku, to jest King Kong. Stinking Badges. No nie wiem. Eyeball Cat to jest pies andaluzyjski, Luisa Buñuela. Nobody's Perfect. I teraz musimy... Przejdźmy do Poltergeista. Hot Bathtub. Peruwiańska świątynia jest tutaj. Stinking Badges. Może Treasure of Sierra Madre? Nobody's Perfect. Arthur? Nie. Maria Robot? Nie. Hot Bathtub? Nie. No nie mogłem trafić. Arthur, nie wiem, nie pamiętam. Metropolis Maria, no dobra, okej, to ma sens, żeby było. Uh, underwear, underwear, underwear lip syncing. Czemu ja to przed, przed, przed chwilą zgadywałem ten film, mówiąc, że śpiewał w tej swojej bieliźnie i w tej różowej koszuli i nie, nie skojarzyłem. Dobra, przydałoby się umieć czytać. Some Like It Hot, Nobody's Perfect. Filmy, e, które dzieją się na drodze. Steve Martin i John Candy, Planes, Trains and Automobiles. Okay, otwarta droga jest metaforą wolności, bo trójka jeźdźców na motorach no nie zgadza się z socjopolitycznymi normami w filmie z sześćdziesiątego dziewiątego roku. Easy Rider, szczerze mówiąc myślałem, że było ich dwóch, ale może kogoś zgubiłem. Burt Reynolds, mm, Smokey and the Bandit. Bob Monroe i jego rodzina jadą otwartą drogą do Rocky Mountains. Podejrzewam, coś podejrzewam, R V, ale na razie sobie zostawimy. osiem osiem. E, narcysystyczny sprzedawca samochodów podróżuje ze swoim autystycznym bratem, to jest oczywiście Rain Man. Whoopi Goldberg, Drew Barrymore i Mary Louise Parker jadą do Kalifornii.
Czy to może być Kalifornia? Dalej. sześćdziesiąt siedem, Warren Beatty i Faye Dunaway to jest... Ojej, czemu nie widzę tego? Bonnie i Clyde. Robert Downey junior i Zach Galifianakis są w Due Date. John Travolta, Lawrence Allen i Macy są Wild Hogs. David Duchovny podejmują autostopowiczów, Brada Pitta i Juliette Lewis w Kalifornii. Geena Davis i Susan Sarandon, Thelma i Louise, Woody Harrelson i Juliette Lewis w Natural Born Killers. <clears throat> To jest Road Trip, żeby odzyskać kasetę. Dan Aykroyd i John Belushi, Blues Brothers. Ok, Che to są Motorcycle Diaries. Justin Long i Gina Phillips to jest Jeepers Creepers. Tatum O'Neal i Ryan O'Neal podróżują razem i to jest, to jest znane, bo to jest Paper Moon. On dostał nawet Oscara chyba za tę rolę. Mel Gibson to jest Mad Max. Clark Griswold Vacation. Tak, ci w Cannonball Run dużo znanych ludzi bierze udział. To musi być pewnie R V. No i zostaje Boys on the Side, którego nie kojarzę, ale no zostało nam jako jedyna opcja, więc nie dało się wybrać źle. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zachęcam do słuchania podcastu, do którego link jest pod filmikiem, bo rozmawialiśmy z moimi współprowadzącymi Adrianną i Martyną o filmie Anora, który jest bardzo dobry i bardzo polecam tę konwersację. Do usłyszenia jutro. Pa!